Planujesz otworzyć firmę? Jesteś z Wielkopolski? Mamy coś dla Ciebie. Oglądaj ten film dalej. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, Aneta Staniszewska. Temat, jaki przygotowałam dla Państwa na dziś, to jest wsparcie starcie. Szczegółowo omówiłam ten temat w poprzednich filmach, więc jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej, to musicie wrócić. Dziś chciałam tylko dopowiedzieć kilka kwestii, a mianowicie to, że tego wsparcia nie było ostatnio przez dwa trzy miesiące. Było zbrojenie państwa, w związku z tym wszystkie pieniądze z K P O poszły tutaj na to zbrojenie. Teraz rusza i rusza w Wielkopolsce mniej więcej za dwa trzy tygodnie. Jeżeli ktoś z Państwa jest zainteresowany, żeby podejść do takiego finansowania, ma pomysł na swój biznes, wszystko ustalone ma, zapraszam serdecznie do kontaktu, napiszemy dla Ciebie wniosek, bardzo dobrze go napiszemy i otrzymasz takie dofinansowanie w kwocie około sto osiemdziesiąt tysięcy złotych na jeden przecinek trzydzieści trzy, tak niskie oprocentowanie. Mało tego, z możliwością umorzenia do pięćdziesięciu procent po roku spłaty. Nie zastanawiaj się, działaj już dziś. Zapraszam serdecznie do kontaktu telefonicznego i mailowego z biurem Staniszewska Finanse. Dziękuję.